No hej, witam Was w Czechach jeszcze. Ostrawa, dworzec główny, poczekalnia, reklamy, wyświetlacz z porządkiem rozkładu jazdy. No jeszcze mam niecałe, no w sumie 2 godziny tam do pociągu. Windy, schody ruchome, poczekalnia, jakieś tam informacje, a księgarnią apteka? Nie, księgarnia. Księgarnia. Z daleka wygląda to jak apteka. Dużo roślinności, toalety. O, tak wygląda dół. No jeszcze 2 godziny, bo mam 14:08. Tu jest jakaś kawiarnia. Chyba zaraz pójdziemy sobie się napić kawy. Automaty sprzedażowe. Myślę, że ceny normalne. 30 koron za napój, no jakieś kanapki 60. Słodycze, no 25. Takie gotowe kanapki 70. No uczciwe ceny. Kawa 25 koron. Uczciwa cena. Teraz sobie wjedziemy zobaczyć, jak wygląda przestrzeń peronowa i później wejdę na kawę. Potem w Gliwicach mam 2,5 godziny do przesiadki. Perony od 1, 1, 2, 4, 5, czyli jakby nie było trzeciego peronu. Czyli tu idziemy o coś w rodzaju takim korytarzem.
Nawiewy. Ściana. A taki korytarz zadaszony, czyli można się spokojnie od deszczu ochronić.
Rychlík číslo 11 11 linky R8 dopravce RegioJet do stanice Bohumín s odjezdem ve 12 hodin 19 minut přijede na číslo 1 na kolejišti 1.
Czyli Bonuchin stąd, czyli prawdopodobnie będę odjeżdżał którymś z tych. Winda, schody ruchome, segregacja śmieci po ich windy. O. Tu mają jakąś lokomotywownię, stację postojową. No w sumie druga stacja za naszą granicą. Perony ładnie zadaszone. No podoba mi się, podoba mi się.
A linka s odjezdem ve 12 hodin 26 minut.
Czy tu są jeszcze takie perony? No nic, dobra, no idziemy się jakieś kawki napić.
Jakby bardziej takie część towarowa, ale też jakieś osobowe.
Ne, však právě zítra to musíš říct, že tam budu o víkendu. Protože Jitka to taky hlásila vždycky, že tam bude, že tam bude ona, jak jsem byla na dovolené, že tam bude to a protože o víkendu, víš?
Okej, i tak to wygląda.